Płakała na ławce w parku. Ostatni dzień. Jutro eksmisja. Dwoje dzieci, zero pieniędzy. Podszedł bezdomny.
Ale pan...
Myślała, że poprosi o pieniądze.
Mam dość. Pani potrzebuje.
Wyciągnął rękę, ale nie po to, żeby brać, żeby dać. Pięć złotych. Swoje ostatnie. Proszę pani, widać, że pani potrzebuje bardziej niż ja. Kupiła chleb. Dzieci jadły. Przetrwali tę noc. Następnego dnia znalazła pracę, potem lepszą, potem własną firmę. Ale nigdy nie zapomniała tego bezdomnego, który dał jej ostatnie pięć złotych.
Szukam tego człowieka od dziesięciu lat.
Szukała go dziesięć lat. Każde schronisko, każda ławka w mieście. Znalazła. Pamiętam panią. Ławka. Płakała pani. Zabrała go do swojego biura. Praca, mieszkanie, godność. Zapytał dlaczego. Odpowiedziała, bo dziesięć lat temu dał mi pan nadzieję za pięć złotych. Kiedy nie miałam nic, pan dał mi wszystko. Teraz ja oddaję. Dziś pracuje w jej firmie, ma własne mieszkanie, a te pięć złotych oprawione w ramkę, stoi między nimi. Dowód, że dobroć zawsze wraca. Milion razy.